Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dziewiętnaście, F C United of Manchester. Jedziemy dalej z tym wspaniałym klubem. Słuchajcie, rozegrałem jedno spotkanie póki co. Zremisowaliśmy mecz wyjazdowy z Leicester, z Leicester, które, słuchajcie, wydaje na pensję ponad cztery miliony funtów miesięcznie. Przypomnę, że my wydajemy około trzystu tysięcy, więc to jest, więc to jest kilkanaście razy mniej. No fantastyczny przebieg miało to spotkanie, bowiem do trzydziestej ósmej minuty Leicester już prowadziło z nami trzy zero i obawiałem się, że nie damy rady tutaj absolutnie skonstruować żadnej akcji ofensywnej i że ten mecz zakończy się jakąś wielką porażką, ale nie. Nasz zespół tutaj pokazał klasę. Jeszcze w pierwszej połowie Ben White strzelił bramkę numer jeden i później druga połowa już była tylko i wyłącznie dla nas. Tutaj Darnell Mintus i Joshua Kadzidło, no i mamy w tym momencie trzy trzy z Leicester na wyjeździe. To jest fantastyczny wynik, a jeszcze zobaczmy sobie bramkę Joshua Kadzidły, no bo to naprawdę fantastyczny strzał. Ktoś powie przypadkowy, tak to skomentował Football Manager, ale ja znam klasę tego zawodnika i wiem, że, że on takie rzeczy potrafi robić, że on takie rzeczy robić umie, no i że na pewno nie było to przypadkowe. Zobaczcie, podanie od Randla, tutaj pierwsza piłka, przelobowany bramkarz, długi róg, no i to nam dało w tym momencie remis trzy trzy na wyjeździe z Leicester. Dzisiaj zagramy sobie dwa spotkania. Pierwszy, pierwszy z nich to będzie mecz, akurat tak się złożyło u siebie z West Brom. To jest mecz Carabao Cup, druga runda, więc tu pewnie wystawimy sobie graczy rezerwowych, a potem jedziemy na mecz do Birmingham, będziemy grali z Aston Villą, więc też, też takie dwa fajne spotkania, no bo to pierwsze z zespołem z Premier League, no a potem mamy silnego rywala. E, dobra, już, już tutaj wybiorę sobie skład na mecz z West Brom, bo, bo tutaj mamy cztery dni do tego spotkania, więc absolutnie tutaj zmieniamy wszystko, czyli w środku zagrają tutaj Joe Moggeridge, zagra również Jack Simpson, na lewej stronie damy Cola Lonsdale'a, na prawą stronę Jacka Macmillana, w środku zagra Aaron McIlroy i młody Owen Joyce, tylko tutaj zamienię ich miejscami. Na prawej stronie damy sobie tutaj Johna Randall, a na lewej stronie oczywiście Joela Logana, no i na przodzie zagra Frank Thompson z, uwaga, Kurtem Willoughby. No mam nadzieję na pierwszą bramkę Kurta Willoughby tutaj w tym sezonie, choćby nawet miała to być bramka, bramka strzelona w pucharze. No ale to już jest taki czas dla tego zawodnika, że on tylko prawdopodobnie w pucharach będzie występował. Już wszyscy powoli zapominają o Kurcie Willoughby, bo przecież mamy Bena White'a. Zobaczcie, jak wygląda tabela po po tych sześciu kolejkach. Jesteśmy na miejscu piątym, trzy zwycięstwa, dwa remisy, jedna porażka, słuchajcie, jedenaście punktów, a Ben White jest na prowadzeniu tutaj, jeżeli chodzi o wyścig po koronę Króla Strzelców. On znowu może to zrobić drugi raz z rzędu. No to by było coś nieprawdopodobnego, gdyby ten zawodnik został królem strzelców Championship. No jego cena na pewno poszybowałaby w górę. No to jest w ogóle nieprawdopodobne, bo nasi najdrożsi zawodnicy są warci trzysta tysięcy funtów. No czterysta tysięcy funtów warty jest, widzę tutaj Jack Stobbs. Ben White jest warty trzysta pięćdziesiąt tysięcy funtów, a Leicester, z którym się mierzyliśmy, słuchajcie, oni mieli graczy wartych, oni mieli graczy wartych yy, Po dwadzieścia, po trzydzieści niemal milionów funtów. No to są nieprawdopodobne przebitki, to są nieprawdopodobne ceny, no to, to, to jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, niemal stukrotność wartości naszych piłkarzy, no coś niesamowitego. Tutaj udało nam się wypożyczyć tego Rubena Collinsa, który miał być w pierwszym składzie, ale wobec tego, że przyszedł Jack Simpson, no to tutaj oczywiście nie było, nie było jak, jak zmieścić tego gracza do, do tego, do tej kadry, która gdzieś tam ewentualnie jest brana pod uwagę w jakimkolwiek spotkaniu. No część zawodników oczywiście może tylko występować w meczach pucharowych, tak jak właśnie Kurt Willoughby, tak jak pewnie Joe Logan, no, którzy nie znajdą niestety miejsca dla siebie, ale ja bardzo bym chciał z nimi awansować do Premier League i dać im posmakować tej Premier League, bo oni z tym, co zrobili dla nas przez ostatnie kilka lat, zasłużyli, żeby zmierzyć się, żeby chociaż przez kilka minut zagrać z jakimś fajnym rywalem, nie wiem, z Liverpoolem, z Manchesterem United, z Manchesterem City, posmakować tej piłki, wtedy mogę ich sprzedać. To jest takie moje, to jest taka moja wewnętrzna tutaj ambicja i chciałbym to naprawdę dla nich zrobić, bo, bo dali nam oni tak dużo w, w tym sezonie, w poprzednim i jeszcze dwa lata temu i trzy lata temu, że naprawdę powinni tutaj powinni tutaj na to jakby to sobie zrobić, dla siebie po prostu. Johnny Peters, tutaj widzę, że z Brugia chce nam zabrać naszego skauta, ale to dlaczego tak? Johnny Peters, uuu, to jest fajny, to jest fajny, kurczę, scout i tutaj na pewno odejdzie, na pewno odejdzie, chociaż, chociaż nie jest powiedziane, bo przecież czasami e, potrafią odmówić. No tu jest w Anglii, słuchajcie, więc, więc jednak zupełnie inna sprawa. Trwa odliczanie do wyborów, oczywiście będziemy być może mieć nowego prezesa, zobaczymy, czy jakkolwiek się to będzie w stanie odbić jakby na tym, co, co tutaj się dzieje w klubie. To jest mniej istotna oczywiście rzecz, no chyba że przyjdzie jakiś nowy prezes i podpompuje maksymalnie stan konta. On jest i tak dobry, bo to jest ponad milion funtów, myślę, że powinniśmy na plusie zakończyć ten sezon. No mówię, te, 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 te prawa telewizyjne są dosyć, dla nas oczywiście to są wysokie, tak, ale dla takiego Leicester, no to oni wydają więcej w ciągu miesiąca na płacę niż dostaną przez cały rok za prawa telewizyjne do Championship. No my, nam się akurat to pokryje mniej więcej, tak, bo my wydajemy rocznie na płacę jakieś tam cztery powiedzmy miliony funtów, czyli tyle co, co Leicester powiedzmy w ciągu miesiąca, no a właśnie te, te, te pieniążki za prawa telewizyjne to jest około czterech milionów, więc, więc nam, nam się ładnie to zbalansuje, do tego będziemy mieć fajne przychody z biletów, bo jednak widzimy, że na każdym praktycznie meczu jest komplet, także okej. Gramy pozytywnie, gramy na mentalności pozytywnej, myślę, że tylko ta mentalność uchroniła nas przed ym, porażką z Leicester, ym, tam trzy zero, słuchajcie, po dwudziestu minutach po prostu byliśmy tak ciśnięci, ale się okazało nagle, że, że potrafimy. Ach, mamy tutaj powołania do Irlandii Północnej i do Irlandii, wreszcie nasz środkowy obrońca Declan Murphy został powołany do reprezentacji Irlandii, tej dorosłej już, no niesamowita sprawa. Hatsis jeszcze czeka na powołanie z dorosłej reprezentacji Grecji, no może się nie doczekać, zobaczymy. Tutaj Holandia, jeszcze Irlandia Północna, widzimy, że młodzi zawodnicy zostają powołani, no i fantastycznie. Fantastycznie, to nam się podoba. Dobra, rozpoczynamy zatem mecz dzisiejszy z West Bromem, tak jak mówię, drugi skład tutaj, skład rezerwowy, który no, na co dzień nie ma jakby możliwości posmakowania piłki w League One, no ale tutaj, tutaj jak najbardziej możemy im dać tą szansę, bo na Carabao Cup nam tak bardzo aż nie zależy. Właściwie nie zależy nam wcale. Tak naprawdę na tym pucharze, no fajnie by było, gdybyśmy doszli jak najdalej, wiadomo, ale jeżeli tutaj przegramy teraz z West Brom, to oczywiście żadnej sensacji, nic złego się, nic złego się nie stanie, tak? No bo przecież to jest zespół z Premier League po pierwsze, po drugie Carabao Cup to jest, to jest jakby puchar, który gdzieś tam nie dostarcza dużej ilości emocji ani finansów. Oczywiście zapewnia miejsce w europejskich pucharach, no ale dojść do finału to jeszcze jest dla nas troszeczkę za daleko i nie chciałbym tutaj jakby marnować potencjału pierwszej drużyny, no bo jednak na przykład taki Hatsis, tak? On ma dosyć spore problemy grając co trzy dni z kondycją, więc jak najbardziej trzeba mu dać odpoczywać. Ja muszę znaleźć jakiegoś drugiego lewego pomocnika, który mógłby go czasami odciążyć, no bo jednak Joe Logan to nie jest ta klasa na Championship, chociaż on potrafi zaskoczyć i daje z siebie naprawdę dużo z serducha, to jednak to nie jest to. I teraz Willoughby będzie miał szansę na strzelenie pierwszego gola, ale niestety, niestety, fantastyczna akcja z prawej strony Randla, ale tutaj, tutaj troszeczkę Willoughby'emu zabrakło. I teraz Thompson tutaj naciska Enriego, ale niestety nie dostaliśmy tej piłki, no i już akcję konstruują gracze West Bromu. No tutaj będzie bardzo, bardzo ciężko ugrać jakiś dobry wynik przeciwko ekipie z Premier League. No ale wierzę, że zespół zagra ambitnie, bo, bo na pewno ich na to stać. Oni już pokazywali, że może nie w tym składzie, tylko w składzie podstawowym, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych. Nie ma żadnej absolutnie granicy, której nie byliby w stanie przekroczyć. To już się zaczęło w pierwszych sezonach, kiedy, kiedy przecież eliminowaliśmy z F A Cup Leeds United, będąc w szóstej lidze angielskiej, czy tam w piątej, już nie pamiętam, no ale na pewno jeszcze będąc półzawodowym klubem i, i to już wtedy, wtedy nasz zespół pokazał, że naprawdę będzie to, będzie to drużyna budowana ambitnie, no ale, ale, ale dalej kontynuowaliśmy to wszystko i, i pięknie to wszystko się układa teraz dla nas. Tutaj Championship, na razie jesteśmy w tej strefie barażowej, pewnie zbyt długo ta, ta sielanka nie potrwa i za chwilę zaczną się problemy, zaczną się jakieś, jakieś, yy, jakieś kryzysy, no bo nie jesteśmy w stanie utrzymać tak znakomitej formy, wydaje mi się, w Championship przez cały, yy, przez cały sezon. No ale kto wie, już niejednokrotnie sprawialiśmy niespodziankę i pokazywaliśmy jednak, że, że, że potrafimy. Także zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzymać jak najdłużej tą fajną, stabilną formę, nie przegrywać spotkań w Championship. Myślę, że utrzymanie, te, te pierwsze sześć kolejek pokazało, że o utrzymanie nie będzie się trzeba tutaj obawiać, że spokojnie się utrzymamy w, w Championship, na zapleczu Premier League, no bo, no bo jednak potrafimy te mecze wygrywać z tymi słabszymi drużynami, pokazaliśmy to wygrywając chociażby z Sheffield sześć do zera yy, i, i, czy z Millwall dwa do jednego, także te punkty będziemy na pewno gromadzić i myślę, że o spadek się martwić nie musimy, absolutnie to się nie stanie. No i teraz Fernandez, Eddie Milson strzela nam pierwszą bramkę, niestety przegrywamy z West Bromem jeden do zera od dwudziestej siódmej minuty, ale to jest taki dobry mecz, żeby sobie pogadać, nie patrząc zbytnio na to, co dzieje się na boisku, o tym, o tym, jakie plany mamy i o tym, co chcemy zrealizować, a, a tu uwielbiamy gadać, więc sobie po prostu, po prostu sobie dyskutujmy.
Ja sam ze sobą, to wiadomo, no ale, ale <laughs> zawsze, zawsze po drugiej stronie gdzieś tam jesteście wy i to, to cały czas mam tutaj z tyłu głowy. E, także, także zobaczymy, no mam nadzieję, że to się wszystko fajnie tutaj poukłada w tym sezonie i, i że za trzy sezony maksymalnie będziemy już w Premier League. No tam to już e, oczywiście czekają nas schody, ja się nie mogę doczekać w ogóle jakiegokolwiek europejskiego pucharu, no F C United na przykład w Lidze Europy, to by było coś nieprawdopodobnego, słuchajcie, no to, to, to takie rzeczy to, to po prostu tylko, nie tylko w Football Managerze oczywiście, ale... Ale naprawdę, naprawdę to się może stać już, już niebawem. Myślę, że za jakieś maksymalnie pięć sezonów, może sześć, ta Liga Europy tutaj, przynajmniej ta Liga Europy powinna na Broadhurst Park zawitać i że to się powinno po prostu stać. No, mam nadzieję, że starczy nam czasu na rozegranie tylu sezonów. Oczywiście jak będę widział, że to idzie za wolno, że już zbliża się premiera Football Managera dwa tysiące dwudziestego, no to będę starał się oczywiście to wszystko przyspieszać i, i jak najwięcej tych spotkań rozgrywać sobie samemu, żeby wam tylko przedstawiać co jakiś czas raporty. Ale póki co jest ok, dopiero ile minęło od premiery? Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, jeszcze pół roku nie ma, jeszcze pół roku nie ma teraz Thompson! Jeden do jednego, no to jest właśnie ta ambicja, o której wam mówię, no. Oni zupełnie nie wpadają w żadną konsternację, jeżeli przegrywają mecz. Oni się nie poddają nigdy, czy przegrywają jeden czy trzy zero, cały czas do przodu, cały czas do przodu, to jest ta nasza piłka i tak trzeba w tą piłkę grać. Także pół roku minęło, tak, od premiery. No to, to jeszcze mamy pół roku, a już osiem sezonów tutaj, to jest ósmy sezon, jeżeli dobrze liczę, to jest ósmy sezon, więc jeszcze osiem sezonów przynajmniej powinniśmy, powinniśmy zagrać. Gdzieś pewnie koło wakacji przyspieszymy troszeczkę, bo tam też będzie urlop, więc trzeba będzie odpocząć z dwa tygodnie od Football Managera, także na spokojnie, na spokojnie sobie to wszystko myślę tutaj pogarniamy. Dobra, jest sześćdziesiąta trzecia minuta, więc myślę, że możemy kilku e, graczy wprowadzić z podstawowego składu, między innymi Kadzidło, e, może Guenoche, nie, Guenoche może nie, może nie, ale może Stopsa damy tutaj na prawą stronę, mm, zostawimy sobie napastników, może tutaj Anusz, kto wie, e, Willoughby strzeli na przykład zwycięskiego gola, kto wie, kto wie, już nie, nie takie rzeczy pokazywał nasz najlepszy, e, najlepszy snajper z zeszłych lat. E, e, teraz, teraz oczywiście jego miejsce już zajmuje, ależ tutaj pocisnął po długim rogu, no mogło to wpaść. E, Teraz już jego miejsce zajmuje powoli Ben White i, i tak jak mówię, no Carty Willoughby powolutku Broadhurst Park e, zapomina w sensie bieżącym oczywiście, bo jako o legendzie klubu nigdy o nim nie zapomnimy. No ale Ben White robi tutaj taką robotę, że po prostu jest to idealny następca Kurta Willoughby. To jest takie genialne przejście z tej piłki powiedzmy półzawodowej, no, dalej już zawodowej, poprze-, do, do tej takiej stricte już profesjonalnej. To, to, to właśnie pokazują ci dwaj gracze, czyli Kurt Willoughby i jego naturalny następca Ben White, który, który naprawdę robi fantastyczną robotę. A teraz jest końcówka meczu i może będziemy mieli tutaj okazję, która pozwoli nam strzelić zwycięskiego gola. To by było coś nieprawdopodobnego, ale niestety ta piłka na lewą stronę się nie przedostaje i tutaj kontrę będą mieli gracze West Bromu. I teraz dobra piłka do Brewstera. Brewster w polu karnym, karny, karny, niestety tam Moggeridge faulował zawodnika gości, no i w tym momencie osiemdziesiąta czwarta minuta, niestety rzut karny i tutaj Alisson nie zdołał wyciągnąć tej piłki, ale to był precyzyjny strzał przy prawym słupku, no i Przegrywamy dwa do jednego, więc dajemy już tutaj szarżę, nie ma na co absolutnie, absolutnie czekać, parcie do przodu, no i tylko to może nas teraz uratować i ewentualnie doprowadzić do konkursu rzutów karnych. Thompson, ależ tam było, tam było blisko, no ale jak przegramy, mówię, nic się nie stanie. Mamy komplet na trybunach, więc znowu ta kasa za, za bilety wpłynie, znowu będziemy gdzieś tam na plus. Także absolutnie, absolutnie tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń do zespołu. Powalczyli, strzelili bramkę honorową, było jeden jeden przez chwilę zespół z Premier League, no musiał się nas obawiać tak czy inaczej, ale koniec końców niestety. Myślę, że jakbyśmy tutaj wyszli w podstawowym składzie, to moglibyśmy ten West Brom ograć. Byłaby tutaj duża szansa na to, żeby zespołowi z Premier League pokazać, że, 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 że Beniaminek Championship też może tutaj e, utrzeć im nosa. No ale tak się nie stanie. Za kilka dosłownie minut, za, za dwie minuty nawet ten mecz się zakończy, e, prawdopodobnie porażką naszą jeden dwa, no ale to jest Carabao Cup, tym się nie przejmujemy. E, chłopaki sobie pograli, pokazali, że mogą. Thompson pokazał, że potrafi strzelać gole, ale to wiemy oczywiście, bo on już był kiedyś do nas wypożyczony, więc, więc to jest fantastyczna sprawa. A tu też, tu też ciekawa, ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o dyrektora sportowego, bo w momencie, gdy, gdy ja sprzedałem Olivera Dynama do Millwall i jeszcze Simpson nie przyszedł do zespołu, to już była szybka reakcja dyrektora sportowego, który nam wypożyczył właśnie tego Murridge'a z, z Fulham chyba, z Fulham chyba, bo widział, że odszedł środkowy, środkowy obrońca, także to jest od razu fantastyczna reakcja i to nie jest tak też, że przychodzi z, w ogóle ten dyrektor sportowy w tej karierze, absolutnie oczywiście zdarzyło się kilka razy, że sprowadził słabych zawodników, ale było ich stosunkowo mało. Tutaj myślę, że proporcje to jest na dziesięciu zawodników, których sprowadził dyrektor sportowy, no to siedmiu, siedmiu się nadawało do, do, do tej pierwszej jakby kadry, no nie meczowej jedenastki, ale do mm, tych dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu zawodników, a trzech powiedzmy gdzieś tam było słabych, że się nie nadawało, do, że tylko do rezerw. Także to myślę, że jest dobra bardzo skuteczność tutaj i, i ja jestem generalnie zadowolony z tego wszystkiego. No dobrze, no mieliśmy pecha oczywiście, mieliśmy pecha, fajnie byłoby to wygrać, ale to nie jest jeszcze, jeszcze taki moment, kiedy my jesteśmy w stanie to wszystko oczywiście na swoją korzyść prze, przechylić. Także tym się nie przejmujemy, absolutnie. Oczywiście jesteśmy zadowoleni w ogóle z tego, że, że fajny mecz zagraliśmy. No i za chwilkę wybierzemy sobie pierwszą jedenastkę na mecz z Aston Villą i to już będzie, to już będzie o, o niebo ważniejsze spotkanie. Oczywiście też, no jeżeli... Wow! sto pięćdziesiąt tysięcy funtów zarobiliśmy w tym meczu. Fantastyczna sprawa. Tu chyba jest podział tych, tych pieniążków, bo trzeba oddać połowę e, chyba West Bromowi. Nie wiem, jak to działa. Zawsze mam to sprawdzić i już od paru sezonów e, miałem to zobaczyć, jak to dokładnie wygląda w internecie, ale zapominam. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że gramy teraz z Aston Villą i oczywiście to jest taki przeciwnik dosyć renomowany dla nas. E, jeżeli tutaj przegramy spotkanie na wyjeździe z Aston Villą, to się oczywiście nic nie stanie złego, tak? Ale mam nadzieję, że pokażemy znowu moc, pokażemy power i że będziemy w stanie zrobić fajny wynik. No i Peters zostaje u nas, czy też Peters, bo to, bo to, bo to Belg, więc może jeszcze to inaczej się gdzieś tam po flamandzku czy francusku czyta. W każdym razie jest ok. Aston Villa jest w roli faworyta, oczywiście to nie powinno nikogo tutaj absolutnie dziwić. My będziemy starać się zrobić wszystko, żeby tutaj tego meczu nie przegrać. Remis, remis biorę w ciemno. Przegrana, tak jak mówię, no jak przegramy, to się nic absolutnie tutaj złego nam nie stanie. Wybierzmy sobie skład. Alinson na prawą stronę oczywiście wypożyczony Declan Bennett, w środku Declan Murphy i Niall O'Connor, czyli nasi Irlandczycy. Na lewej stronie Hakim Guenoche. No, tych naszych zawodników pożądają zespoły z lepsze, tak, z wyższych lig, no tutaj nawet Newcastle, tutaj trzynaście klubów, ciężko będzie. Naprawdę będzie ciężko utrzymać tych zawodników w ekipie, ale tak sobie myślę, że jak awansuję do Premier League, to troszeczkę to się rozmyje. Oni już nie będą chcieli jakoś specjalnie odchodzić. Nawet jeżeli zajmę tutaj dobre miejsce, no zobaczymy. To jest jeszcze, to jest jeszcze taki moment, gdzie, em, gdzie będzie trzeba nad tym pomyśleć. Hatsis na lewej stronie, to wszystko oczywiście nie zmieniamy nic. Mintus i Ben White, to są nasi zawodnicy już ofensywni, nasi napastnicy, no i oczywiście Hansen. Hansen tutaj na bramce. I myślę, że tak to na razie będzie wyglądało. Damy sobie tu Owena Joyce'a, Franka Thomasa. Jeden napastnik chyba nam wystarczy do zmiany. Raczej bym wolał tutaj się skupić na tym, żeby pokryć ławką rezerwowych pomoc i obronę. Dobra, to jest chyba ekipa, która może grać w tym momencie. Tak jest, wszyscy są, wszyscy są elegancko tutaj zadowoleni. Możemy teraz przeprowadzić odprawę, bo mamy tych piłkarzy wybranych. Bardziej bezpośrednie podania. No i oczywiście kontrola. No, <laughs> ja wiem, że oni nie są zadowoleni z tego faktu, że my tak gramy, ale muszą się do tego przyzwyczaić. Muszą przywyknąć do tego, że my gramy zawsze o zwycięstwo. Oni to wiedzą. Owen Joyce, fantastycznie nam się tutaj ten zawodnik rozwija, ależ pięknie, pięknie, no niech on idzie w górę. Ciekawe, jaki on ma potencjał. Nottingham Forest chciałby go kupić, więc już tutaj trzeba... E, aha, ma, ma tutaj dziesięć milionów, więc nie powinien pójść za milion czy dwa, nawet za pięćset tysięcy funtów. Chyba że pójdzie naprawdę oferta dobra, około pięciu milionów funtów, to wtedy pięć sześć milionów funtów, to już myślę, że prezes, prezes F C United of Manchester będzie chciał jednak sprzedać takiego zawodnika, bo już taką sytuację kiedyś mieliśmy z... A właśnie, miałem wam pokazać zawodników, którzy, mm, którzy jeszcze niedawno odeszli z F C United of Manchester, więc za chwilę sobie przejdziemy do transferów z zeszłego sezonu i zobaczymy, gdzie ci zawodnicy grają i jak grają. Szczególnie nas interesuje Slater, bo my od kolejnego transferu mamy czterdzieści procent, a to mogą być naprawdę miliony funtów, to może być kilka milionów funtów. Także zobaczmy sobie transfery z zeszłego sezonu. Dobrze, że mi się przypomniało. Ten sezon nas nie interesuje, chociaż Boldewijn gra w A D O Den Haag. No, gra to ma to, to za dużo powiedziane. Tutaj myślę, że nas nie interesują ci gracze. Ja bym jednak chciał sprawdzić sobie właśnie Finsona przede wszystkim. Gdzie jest Finson w tym momencie? Jest w Saint Mirren, no ale, ale to nie był dobry krok. Chociaż w zeszłym sezonie coś pograł, ale słabiutko, słabiutko tutaj. No i tak, Corey Whelan jest w Shrewsbury, czyli niższe ligi, no i oczywiście Leif Davis, ale to nas nie interesuje tak za bardzo ten gracz. Bardziej mnie interesuje John Slater. On jest cały czas w Burnley, on jest cały czas w Burnley, no i ale on nie gra, tak? Jest zainteresowanie transferem, jest zainteresowanie transferem, więc jest możliwość, że on odejdzie, tylko że jego wartość jest bardzo niska i my tutaj no nie dostaniemy.
Nie dostaniemy za dużo e, tych pieniążków, jeżeli to będzie na przykład milion funtów, tak? No ale on w Burnley nie gra i to jest problem. Grał w Mansfield i rozegrał dobry sezon na poziomie League One, ale w Championship nie gra. W Championship nie gra, a już my też jesteśmy w Championship. U mnie miałbyś pierwsze miejsce w składzie, chłopaku. Po co ty odchodziłeś? Po co ty odchodziłeś? No ja ciebie teraz nie wykupię. Chociaż jakbym go wykupił chyba, to dostałbym też czterdzieści procent, czyli tak naprawdę to chyba połowę bym tutaj, połowę bym tutaj chyba, połowę bym ym, musiał zapłacić. Chyba tak to działa. I Cole Palmer też fantastyczny przecież u nas środkowy pomocnik, też trzy, dwa sezony właściwie bardzo dobre. Jest w tej chwili w Wigan. Jest w tej chwili w Wigan i, i ta jego historia jest taka, że właściwie tam nie gra. Także słabiutko, y, tutaj nie było transferów wychodzących, tutaj Kane Felix, ale to są stare, stare transfery. Kiedyś sobie to przejrzymy jeszcze na koniec tej kariery, bo na pewno fajnie będzie, fajnie będzie do tego wszystkiego wrócić. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, jedziemy teraz do Aston Villi, do, do Birmingham właściwie trzeba by dobrze powiedzieć, tutaj na Villa Park. I będziemy, i będziemy walczyć o punkty z zespołem, z zespołem, który jeszcze niedawno grał w Premier League przecież. Także naprawdę, naprawdę znowu fantastyczne spotkanie. Znowu pewnie z dwadzieścia trzydzieści tysięcy ludzi na stadionie. Jest niesamowite, w jakim my jesteśmy w tym momencie miejscu. To, to, to gdzie wskoczyliśmy na taki poziom. Rozpoczynamy spotkania Aston Villa w swoich domowych strojach, czyli tych takich fioletowo-błękitno-białych. My na niebiesko-biało tym razem. Czemu nie na czerwono? Przecież to by się nie gryzło. No ale gramy, gramy, słuchajcie, Villa Park Birmingham. Rozpoczynamy to spotkanie, sędziuje Tierney. No i będziemy chcieli tutaj wyciągnąć dobry, dobry mecz. Stop, teraz jest szansa, centra w pole karne. Jest tam tutaj O'Connor, O'Connor, ale przenosi piłkę nad poprzeczką. Ajajajajaj, no ten komentarz znowu będzie chyba ciekawy w tym spotkaniu, bo widzę, że tutaj zarysowuje się w tych pierwszych minutach nasza przewaga, ale niestety teraz dobra piłka do Toko Ekambi, no i jest kontra zespołu gospodarzy, jest Habener, ale tutaj fantastyczna interwencja, tutaj Smith chyba, Smith chyba interweniował i fantastycznie popracował w defensywie. Teraz Stops zagrywa do środka, jest tutaj Mintus, który wywalczył sobie tą piłkę, zagranie do Stopsa, prawa strona, ale niestety nie przedarł się skrzydłem, odebrana piłka, no i znowu wychodzą z kontrą gracze gospodarzy, a tutaj na pewno oni będą groźni, bo znowu to jest zespół, który ma w swoich szeregach zawodników wartych miliony funtów, ale teraz Smith znowu odbiera piłkę. Co robi Smith teraz? No przecież on tutaj za odbiór w środkowej strefie odpowiada i robi po prostu cuda. Jest dośrodkowanie w pole karne, Hatsis! Hatsis! Ha! jeden do zera prowadzimy z Aston Villa Birmingham na wyjeździe. Nieprawdopodobne to jest, słuchajcie, co się dzieje teraz z tym zespołem? No przecież my w tym momencie My w tym momencie idziemy normalnie e, cały czas do góry w Championship jako Beniaminek. Nieprawdopodobne rzeczy. Otero z rzutu wolnego, Hansen, ależ fantastyczna parada, no parada kolejki chyba. Jeszcze ślizg dosyć agresywny w polu karnym i dosyć ryzykowny teraz Hansen po raz kolejny. Fantastyczny refleks. No to jest bramkarz, e, co do którego mieliśmy pewne wątpliwości w, w, w pewnych momentach, no ale, ale jednak ten kontrakt podpisany, no on miał dobry sezon poprzedni w League One, e, więc tutaj to zaufanie jakby moje do niego dosyć wysokie i ja tych obaw nie mam, że on będzie nam takie sytuacje bronił. Może czasem popełni błąd, to się zdarza, ale, ale oczywiście jest to pewny punkt, myślę, myślę jeżeli chodzi o obsadę bramki. Haberer, tutaj zagranie do przodu, no i znowu nam Toko Ekambi ucieka, będzie sam na sam z bramkarzem i teraz fantastyczne wykończenie akcji Ekambiego, no i mamy jeden do jednego. Aj, niestety nie udało nam się utrzymać tego prowadzenia, ale to nic, to nic, tak jak mówię, tu nawet jeżeli wejdzie porażka, to po tym, co już widzę w tym meczu, no to, to ja jestem oczywiście wypłukany ze wszelkich obaw, jeżeli chodzi o postawę tej drużyny w, w sezonie, w Championship. Nawet jeżeli tego meczu nie zremisujemy, nawet jeżeli ten mecz przegramy, to tutaj nie ma się absolutnie co martwić. Robimy cały czas swoje, robimy dobry wynik, robimy dobrą robotę i myślę, że, i myślę, że będziemy sobie spokojnie, spokojnie ten progres osiągali. czterdziesta druga minuta, jeszcze tutaj skupmy się na koniec spotkania, pokażcie więcej zaangażowania na koniec pierwszej połowy. Oczywiście cztery minuty trzy do końca, mam nadzieję, że utrzymamy ten remis do przerwy, chociaż teraz coś tutaj się jeszcze będzie działo. Ben White do tyłu, jest tutaj Smith, zagranie do Stopsa, fantastycznie, teraz Stops strzela po długim słupku, ale niestety kilkanaście centymetrów obok prawego słupka bramki strzeżonej przez Smitha. No, było blisko, było blisko, dobrze tam pocelował Stops, ale, ale mówię, te kilkanaście centymetrów jednak, jednak zabrakło. No, zobaczymy co dalej. Joshua Kadzidło, trzecia żółta kartka w sezonie. Będziemy czekać na drugą połowę. Zobaczymy, co tam się będzie w tej drugiej połowie działo. Ilu mamy kibiców, słuchajcie. Ja zawsze to lubię sobie sprawdzać. Właściwie to nie my, a, a gospodarze tego spotkania, ale słuchajcie, nie mamy nic do stracenia. Zagrajcie tak, jak umiecie najlepiej. Bardzo dobry mecz, trzydzieści dwa tysiące ludzi, ale też po sześć strzałów. To jest mecz bardzo wyrównany. To jest mecz, w którym jeszcze może zdarzyć się wszystko, jeżeli chodzi o te drugie czterdzieści pięć minut. No, możemy my to wygrać, może to wygrać Aston Villa, może się to zakończyć znowu remisem trzy trzy. To są naprawdę bardzo otwarte, bardzo dobre spotkania. Od, od momentu, kiedy my jesteśmy na tej pozytywnej mentalności, to naprawdę to wszystko nawet z drużynami, które są teoretycznie faworytami, tak jak teraz Aston Villa, czy wcześniej Leicester City, to wszystko wygląda naprawdę fajnie i jestem, jestem, jestem zadowolony z tego, jak to, jak to rozgrywamy. No i teraz będzie bardzo niebezpieczna sytuacja, trzeba uważać, wybita ta piłka Guenoche, jest szansa na kontrę, zobaczcie, jak biegną nasi zawodnicy, oni wiedzą, że to jest dla nich niesamowita szansa. Te kontry to jest jedna z rzeczy, które możemy tutaj wykorzystywać. Smith! <laughs> Martin Smith! Martin Smith, dwa do jednego prowadzimy na, na Villa Park w Birmingham z zespołem Aston Villa. No i to jest, słuchajcie, to są rzeczy, to są rzeczy, których, o których nam się przed sezonem nawet nie mogło marzyć, nie mogło śnić. A teraz Rika, a teraz lewa strona i teraz gospodarze atakują, ale to jest znowu błąd i to jest znowu szansa na kontrę. Tu mamy tych szybkich zawodników, to jest nasza siła, to jest nasza broń. Hatsis w pole karne, nie, nie dostał piłki tam Ben White, ale było bardzo blisko.
Oby teraz tylko to odzyskać. Mintus, Mintus jest tutaj, dobrze, dobrze, Smith, powalczyliśmy o tą piłkę, Hatsis przed polem karnym, Mintus szesnasty metr, ale tam nie trafia w bramkę. No, jakiś metr pewnie od lewego słupka, niestety ta piłka gdzieś tam, gdzieś tam przeleciała, ale jest dobrze, prowadzimy dwa do jednego i to jest, i to jest w tym momencie doskonała szansa, żeby tutaj co najmniej wywieźć jeden punkt z Birmingham i to by na pewno była olbrzymia niespodzianka. Teraz Otero z rzutu wolnego, no niewiele się tam pomylił, ale koniec końców ta piłka gdzieś tam, gdzieś tam ląduje na, na aucie bramkowym. dwadzieścia pięć minut do końca. Myślę, że to jest czas na jakieś zmiany. Myślę, że to jest czas, gdzie można wprowadzić jakiegoś zawodnika, który zrobi różnicę. Na przykład Joyce za Kadzidło, zamienimy ich tutaj rolami. Może Thompson za Mintusa, też ten zawodnik może dużo pozmieniać. Randall za Stopsa. Jak tutaj Stops wygląda? sześć czterdzieści ta ocena. Zmieńmy, zróbmy potrójną zmianę, wprowadźmy nowe siły i zobaczmy, jak to będzie teraz wyglądało. Kadzidło, dwadzieścia pięć minut do końca meczu. No to jest olbrzymia szansa, żeby tego meczu nie przegrać, bo ja sobie zdaję sprawę, że tu Aston Villa jeszcze będzie miała sytuację i może doprowadzić do remisu, ale teraz priorytetem jest dla nas ten mecz co najmniej zremisować. Potrójna zmiana, tak jak mówiłem, nowe siły na boisku i ja tutaj wiążę z nimi olbrzymie nadzieję, że będziemy w stanie przeprowadzić jeszcze może jakąś akcję, która da nam na przykład trzecią bramkę, no i wtedy to by się już zakończyło dla nas naprawdę Naprawdę fantastycznie. Także do końca meczu piętnaście minut, słuchajcie, kwadrans, kwadrans do końca meczu. Nie zmieniam na defensywną, niech się dzieje co chce. Może nawet tutaj będziemy w stanie pójść po trzecią bramkę. Mamy po dziewięć strzałów, ten mecz jest wyrównany, słuchajcie. Ten mecz jest bardzo wyrównany, osiemdziesiąta minuta spotkania, osiem, siedem, odliczamy, sześć, pięć, cztery, jeszcze szansa Joyce'a, Joyce z rzutu wolnego, ależ tam się niewiele pomylił Joyce, ale znowu uciekają cenne sekundy gospodarzom. trzy minuty do końca, dwie, jedna, za chwilę dowiemy się, ile doliczy sędzia Tierney do, do tego meczu. Trzy minuty tylko, trzy minuty tylko, więc jest olbrzymia szansa, żeby wyjechać z Birmingham z trzema punktami. To by było coś nieprawdopodobnego, ale teraz Aston Villa będzie miała sytuację i obawiam się, że to będzie bardzo groźne. Otero, ale teraz piłka odbija się od naszego zawodnika, jest tylko out. Do końca dwie minuty, do końca dwie minuty, ja już tutaj nie mogę, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, co my wyprawiamy w tej Championship. W tym momencie Jesteśmy zespołem, e, jesteśmy zespołem, który może tutaj wygrać, ale Mbemba teraz miał sytuację, nie trafia w bramkę i do końca meczu pozostała minuta i piętnaście sekund. Smith teraz do Hatsisa, ten na pełnej może tutaj wjechać w tą lewą stronę, dośrodkowuje, ale to jest znowu out, to jest znowu out i to jest znowu kilka sekund, które ucieknie zespołowi gospodarzy. I Guenoche w pole karne, jeszcze raz Guenoche wybija piłkę, Kolker, jest tam, jest tam Joyce, który to wszystko przerwał i teraz yy, biegną z kontrą gracze Aston Villa, Toko Ekambi w polu karnym, Ekambi, Ekambi, myli się, myli się Ekambi, jak dobrze, że ten kąt został tak skrócony, że ten kąt był na tyle ostry, żeby Ekambi nie mógł trafić w bramkę i za chwilę chyba stanie się po prostu coś <laughs> nieprawdopodobnego. Wygramy mecz w Birmingham z zespołem Aston Villa, chociaż jeszcze trzeba uważać tutaj, ależ Hansen to wyjął, jak dobrze, że on do tego wyszedł, wygraliśmy, Wygraliśmy to spotkanie. To jest, słuchajcie, niesamowite rzeczy się tutaj dzieją. Niesamowite się tutaj rzeczy dzieją, aż po prostu boję się zobaczyć, jak wygląda tabela, bo nie wierzę w to, co się tutaj na Broadhurst Park w tym momencie w ogóle dzieje u nas w zespole. Zobaczmy, czwarte miejsce, słuchajcie, czwarte miejsce, czternaście punktów, no mamy jeden punkt straty do dwóch zespołów, które są z przodu, czyli Nottingham Forest i Cardiff, ale Nottingham Forest ma jeszcze mecz zaległy z Leicester, no to fantastyczne spotkanie w ogóle będzie. Cztery zwycięstwa, dwa remisy, jedna porażka i oczywiście różnica bramek najlepsza w lidze, no bo te sześć zero z Sheffield zrobiło swoje. No, za ten odcinek Wam serdecznie dziękuję, życzę miłego weekendu, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!